Dobrze. ARUTAN wita z Mamerek. Mała Wald. Wchodzimy do bunkra. O, zobaczcie. Ta sama metoda. O, fajnie chłodno, wilgoć. O, zobaczcie. Całe jeszcze jest. O. W Mamerkach. Siedzieli w tych bunkrach. No, zobaczcie, tu jest Enigma, panowie, którzy rozszyfrowali tą enigmę. Tutaj mamy tą enigmę. Ona jest chyba to jest dużo starszy model. O. A to nie wiem, co to jest. Pilar. To było takie pomieszczenie. O. Do spania, krycze. Jest czajnik do gotowania. O. Nie wiem, dlaczego tutaj jest bursztynowa komnata akurat w tym bunkrze. Tylko tutaj jest pokazany kawałek jej. No. O, jeszcze schodzi się na dół. Zobaczcie. Bardzo ciasno, schodki. No, jakoś tu żołnierze musieli przechodzić. Jesteśmy właśnie w tym miejscu, mokro. Bardzo nisko. Ciemno, teraz nic nie wygrywa. Dobra. Woda stoi. Uwaga. No. Ciasne wyjście jest. Mało światła. Ciemno. Ciemność, widzę ciemność.
Jakiego? Że tutaj jest jak nalot. Dobra, i kierujemy się do wyjścia tym bunkrem. Proszę bardzo. I wychodzimy. O, to jest ten bunkier. Obeszliśmy go całego. Jak widzieliście, miał dwa poziomy. Czyli to podpiwniczenie, też co ja mówiłem, że one miały. Tam w jednym miejscu było zamurowane, ciemno, nie mogłem wam pokazać, ale na pewno było przejście, łączył się z następnym. Ech, mówię, bo to nie mógł sobie ktoś pozwolić, żeby tak wejść do bunkra i być tam zostawionym. Te Niemcy tego to musieli przemyśleć. Tu była jakaś kotłownia, bo już komin stoi. Resztki. Nie ma opisów jak w Kętrzynie, ale są za to zdjęcia też bardzo ładne, jak na przykład maskowali chaty tymi siatkami, tak? Ja tam odnośnie Kętrzyna jeszcze wam nie powiedziałem, że oni po prostu na tych domach, na tych, <laughs> przepraszam, domach, na tych... E, tutaj też można wejść, coś było, ale to już nie jest schron, tylko jakiś... A nasi tu byli, o, tyskie. No, pomieszczenia dla wojska. Teraz zobaczcie, tam wchodziłem dokładnie. A, ten, tędy żeśmy wyszli. Zobaczcie. Bunkier niby muzeum, tak? Bo tam jest to muzeum, co wam sfilmowałem. Eee, to była w Manierkach była kwatera główna wojsk lądowych, tak? I tak widzicie, tym wejściem weszłem. Zrobiliśmy muzeum, a przeszliśmy tu dołem i tam żeśmy wyszli, wyszli w następnym bunkrze, czyli widzicie, to wszystko jest połączone. Tam gdzie niegdzie przejść nie ma w muzeum. Dobra. O, proszę bardzo. O, jest Hitler, Göring, Mussolini. Ten to nie wiem, kto to był, może Stauffenberg. Armatka. Butów. Talerze, o. Buty zimowe zakładane. Winter Bots. To są panowie, jak widać. Paulus, Hadler. O, Guderian jest. No i Stauffenberg, najsłynniejszy chyba w tych okolicach. Tak. Telefon. Marki. Dobra, nie wiem, poczytajcie sami.
Naboje, pieniądze, manierki, papiery, talerze. Mauser chyba.
Model, model rakiety V dwa. To była pierwsza rakieta, która się znalazła w kosmosie dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
O, tu jeszcze są hełmy. No, chyba najsłynniejsza operacja Barbarossa, czyli napad, tak, Niemiec. Tutaj są plany strategii, rozmieszczenie armii, czołgów, mapę z tamtego czasu, druga wojna światowa, pisze tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, nie można wejść. Nie wiem, co tam jest, ale tu wam pokażę, to jest replika V dwa, niby. Jak dla mnie to jest troszeczkę za małe, ale niech tak zostanie. O, zobaczcie. Raz, dwa, no trzy i pół metra ma, cztery metry. Tu jest chyba pokazane właśnie, że to była wyrzutnia gdzieś. Kiedyś pojadę na ten. Obok mnie jest jezioro Miedwie, właśnie mojego rodzinnego domu. Jezioro Miedwie jest. No tu jest opis V dwa, broń. Tak. Bo V jeden to po prostu nie mogła się wzbić w pionie. V dwa już mogła. Eee, pojadę na... Mówię, jest jezioro, przepraszam. Tak, jezioro Miedwie jest i tam jest na przykład jeszcze pozostałość na środku jeziora, taki, taki beton i tam była tak zwana ściana i tam były też próby do celu, no mówię, fantastyczne rzeczy, zresztą niedaleko, e, powiedzmy sto kilometrów, nie, sto, tak, sto kilometrów od Miedwia jest Peenemünde, gdzie właśnie już robili próby już w kierunku morza, ale tutaj też próby robili. E, tam jest też ciekawa jednostka wojskowa. A macie takie jeszcze te? Tak. Tutaj jest, nie wiem czego to jest replika, ale zaraz się dowiem. O, zobaczcie. Można też sobie ciekawie poglądać, pan tutaj już opowiada. Tu też są przewodnicy. O, dwie dychy zapłaciłem tu dobrze, bo chociaż dla dzieci dają zniżki. Nie patrzą na wiek, że ma siedemnaście lat, czy ileś tu dają zniżki, no chociaż tu jest tak bardziej kultura już. Nie, nie drą tych pieniędzy. Ale naprawdę tu jest co oglądać, nie tak jak wcześniej. Dwa, jeden samolot, jeden wóz bojowy, albo dwie kozy i oni chcą po dwadzieścia pięć złotych. Dobra, czy jeszcze? A, tu jest też, też pokazany, o, co ciekawe, pierwszy taj, Tygrys sześć. To jest bardzo, bardzo ciekawy czołg. Mało ich wyprodukowano.
Wyrzutnia. No T trzydzieści cztery słynny, tak, też jest. Rudy sto dwa. I tu mamy właśnie, wchodzimy. Jest replika właśnie tej bursz-, bursztynowej komnaty. Tak. Nie jest to oryginał. Zobaczcie, jaka piękna. Tam wcześniej w tym bunkrze zrobiłem wam zbliżenie, tam jest opis, jakie ona miała wymiary. No chodzą pogłoski, że tutaj właśnie ona miała być niby. Tutaj ją szukali wszyscy. Tak, tu jest tylko otworzona, ale po prostu to nie jest prawdziwa. Jak ona miała wyglądać. No jest na co popatrzeć, to jest piękne. Gdzie ona się znajduje? Każdy sobie zadaje pytanie. A tutaj jest na przykład tworzona operacja Cytadela, tak? Kursk. Można sobie pooglądać, jak to mniej więcej wyglądało. Jest to wystawione. Tak? Bitwa na Łuku Kurskim, opis, ile czego było. No, no, macie opis tej bursztynowej komnaty, że z Królewca niby miało nią Koch przenieść do, właśnie tutaj do Manierek. Jeszcze raz przez nią przejdę, sobie poglądajcie, bo jest na co. Naprawdę jest piękna. No i gdzie ona jest? No, spekulacji jest wiele. W stylu wchodzimy jakby do ubota, czyli okrętu podwodnego. Jest yy, tak zrobione, jak oni tam tutaj żyli na tych statkach. Zobaczcie, mniej więcej. Jest ciemno. Mogli tu w tym korytarzu jakiś, ale nie chciało im się. Nieważne. Idziemy dalej. No oczywiście ten korytarz jest troszkę mocno przesadzony, bo to było oczywiście wszystko ciaśniej. No jakiś miał tu przyrządy, siedział. Zobaczcie, to wszystko ładnie. O, peryskop z ubota. Tak. Zegary. O. O, tu była na przykład dziobłowa tor- torpedownia. Siedział. Aha, ten przy radarze. O, Fajnie, to już to jest ciekawe. Tu jeszcze widzicie Wunderwaffe, czyli cudowna broń Niemiec. Tak, tu są, i tu są takie o repliki. Bardzo małe. Oczywiście. To jest, nie sądzę, że to są oryginały, tylko po prostu tak zrobione, żeby, żeby po prostu ludzie wiedzieli, tak? Ja po prostu oglądałem film, naprawdę replika tego samolotu, zapomniałem, jak się nazywał. Moment. No oczywiście Niemcom też trzeba zawdzięczać tak zwany kanał mazurski. Tak, tu jest też stopniowane, jak on był, to naprawdę było świetne.
A to jest...
No i tu jest replika tego dzwonu, tak? Śmieszna, ale, ale jest. Ja wróciłem jeszcze raz do tej bursztynowej komnaty. Tu przypatrzcie się, do kogo należała ta bursztynowa komnata. Te dwa symbole, do kogo należała, yy, się powtarzają. Czyli też można mieć odpowiedź. A tutaj mamy słońce i Z I Ł z drugiej wojny światowej. Hamulce już pneumatyczne, proszę bardzo. Kabina jaka fajna, malutka. Ciasna, ale własna. Na, na, na głowę nie kapało. Jak na czasy wojenne to, to był wypas. No i tak w środku wyglądał. Tu jakieś urządzenia, że to wóz jakiś był. No, zobaczcie, jeszcze nawet jest oryginalny silnik. dwa, cztery, sześciocylindrowy, benzynowy. A to jest na licencji amerykańskiej ten silnik. Ale chodził. Oczywiście taki Z I Ł, zobaczcie, miał napęd na trzy osie. Hmm. Dwa mosty napędowe widać. Teraz muszę się schylić i wam pokażę, że jest skrzynia biegów i skrzynia rozdzielcza. Zobaczcie, już w tamtych czasach. I to, to rozwiązanie pozostało w ciężarówkach do dziś, ze skrzynią rozdzielczą. Dobrze, teraz jesteśmy w takiej sali. Jest też imitacja bursztynu. Tak, gdzie zginęły polskie dzieła. Znowu jest, że nie, skrzynie, tak, że bursztynową komnatę Niemcy. Tak. Było pisać na nowo, no ale... A czekaj, bo ja mam zoom za, za blisko, teraz będzie lepiej. Tak?
To jest znowu bursztynowa komnata. Tak, że była w tym zamku w Królewcu. Tak. Tak ona wyglądała. No, robiła fenomenalne wrażenie. Tutaj na tym zdjęciu nie mogę, ale jest tak koniec tej korony, czyli widzicie te znaki, o których ja mówiłem. Tu jest troszeczkę inny symbol niż tam, na oryginale. Piotr Pierwszy Wielki, czyli car z dynastii Romanowów, Fryderyk Wilhelm, który później ją miał, tak. No, tutaj jest, że szlak bursztynowy w Gdańsku się zaczynał. Wyrabiali z tego bursztynu rzemieślnicy. Tutaj jest, że Gdańsk, stolica bursztynu. Macie jeszcze coś takiego jak o, Królewiec, Königsberg, Prusy Wschodnie, West, West Preußen, Preußen oni mówią. No, Gdańsk, jak to wyglądało. Herb oczywiście, tak? I te, jest to R, czyli Romanowowie. No jest tu ten niby, że ten U-bot, tak? Jest jeszcze taka, o, wieża widokowa, tam można wejść. Ja nie mam chęci ani siły tam, tam włazić. Odnośnie tych manierek. Eee, manierki. To jest fajnie, są bunkry. Tam dalej są następne bunkry, zaraz podjadę. Eee, strzelnica, można jeszcze postrzelać. Widoki ładne. Płacisz dwadzieścia złotych i zwiedzasz wszystko, tak? Mówię, naprawdę warte jest te dwadzieścia złotych. Fakt, że tu drogo, ale zaraz, zaraz parę kilometrów jest. Później wam nakręcę. Ponoć pyszne jedzenie i, i, i smaczne. A odnośnie Kętrzyna, w Kętrzynie jest też jadłodajnia na Wojska Polskiego, chyba sześć numer, jak się nie mylę, pod budyn- yy, obok, no, przy budynku policji. I tam możecie bardzo tanio zjeść i pysznie. Od godziny ósmej trzydzieści do piętnastej, chyba czterdzieści pięć, jakoś tak. Tylko zakończenie. Dobra, macie. Można kupić pamiątki. Wieża widokowo, teraz będzie ją lepiej widać. A, będąc na Mazurach, zapraszam, zachęcam tych, co nie byli, do manierek. Arutan pozdrawia.